Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy wiecie, znaczy na pewno wiecie, że nasi polscy wolontariusze i nie tylko, bo ja wolontariuszami teraz śmiało mogę nazwać każdego jednego Polaka, który pomaga. Wolontariusze to nie są tylko ci ludzie w tych kamizelkach. Wolontariuszami nazwę teraz śmiało wszystkie osoby, które kupują bandaże, zanoszą do różnych miejsc, które oddają ciuchy po sobie czy po swoich dzieciach, które robią kanapki w domu i naleśniki i zanoszą bezinteresownie na stację PKP. Wszyscy ludzie jesteście wielcy. Chcę, żebyście o tym wiedzieli i że moje serce się raduje, że wszyscy wspólnie możemy pomagać i że sprawia nam to przyjemność i satysfakcję, a nie czujemy tego jako takiego poczucia obowiązku. Wiecie, o co chodzi, że to przemawiają za nami naprawdę dobre intencje i to jest świetne i wszystkim ludziom chciałabym pogratulować. Niestety nie każdy kraj tak ma. Jeśli chcecie się dowiedzieć, kto mnie zdenerwował dzisiaj, to serdecznie zapraszam. No mi się, nie wiem czy wiecie, ja należę do takiej grupy na Facebooku Pomoc dla Ukrainy i bezpośrednio widzę, co jest potrzebne, jak na przykład koło mnie na dworcu jest coś potrzebne, a mam taką możliwość, bo jestem w domu, no to cyk, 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 idę, zanoszę i tak robi każdy. I wiecie, i tam jest napisane, że jest jakaś rodzina, że potrzebuje noclegu, że w sumie dzieci śpią na dworcu drugi dzień, nie ma gdzie ich umieścić, nie ma miejsca, czy ktoś może i tak dalej. I to jest taka grupa, znowu kopnęłam w aparat, to jest taka grupa pomocowa, bardzo przydatna zresztą, działa... Są tam ludzie z całej Polski, można się dowiedzieć, jak to wygląda w różnych częściach kraju, jak ludzie sobie pomagają i w każdej części naszego kraju są ludzie złoci, którzy pomagają z dobrym sercem. Nieważny status, na kogo głosują, jakiej są płci, jakiego wyznania, po prostu wszyscy pomagają. Jest to niesamowite. Jednak w Niemczech, już nawet dzisiaj, zanim znalazłam ten artykuł, weszłam sobie właśnie na tę grupę, bo ja tak codziennie weryfikuję, co tam nowego jest potrzeba i jak wygląda sytuacja na dworcach. Jak w ogóle sytuacja wygląda, czy wszyscy mają się dobrze. I bardzo się pojawiło dużo niemieckich trolli, którzy krzyczą, żeby nie wysyłać uchodźców do Niemiec, ponieważ oni mają bardzo małe mieszkania, oni nie mają gdzie ich brać. No i się zirytowałam. No i piszę komentarz. Ja mówię, a czy u nas ktoś się nas pytał, czy my mamy gdzie ich przyjąć? Nikt się nas nie zapytał, czy my mamy gdzie ich przyjąć. My również w mieszkaniach naszych mieszkamy babka, matka, córka i dzieci córki. W Polsce to jest normalne, bo żeby kupić mieszkanie, to trzeba wziąć kredyt albo przez 30 lat sobie na to mieszkanie składać. Więc to też nie jest tak, że my Polacy to sobie żyjemy w samych willach, nie? No nie jest tak.
I bardzo dużo zaczęło pojawiać się takich postów niemieckich trolli, którzy nie chcą po prostu Ukraińców u siebie w kraju. I z jednej strony rozumiem, bo nie ma obowiązku pomagania. My to robimy dlatego, że my mamy taką naturę dobrą. Choć zawsze przez całą historię dostajemy po dupie od każdego, z każdej strony, to i tak w nas drzemie więcej dobra niż zła. Co jest super, bo nam nic nie wypomną nigdy. A my możemy. I słuchajcie, i Niemcy to już mnie tak doprowadziły do nerwów. Najpierw te baby na tym Facebooku wyprowadziły mnie z równowagi. Bo jeśli mają jakiś problem, to niech z tym idą do polskiego rządu, do rządu ukraińskiego, a nie do nas, do zwykłych Polaków, którzy próbują jako tako opanować cały ten chaos i sytuację, żeby nie było tak, że będziemy mieli bezdomnych na ulicach, bo to jest naprawdę duże wyzwanie, z którym nie robi nikt nic oprócz zwykłych obywateli miast, miasteczek i wsi. Naprawdę. Ruskie gazety piszą o tym, że Niemcy nie chcą uchodźców z Ukrainy. Więc pogrzebałam, czy to przypadkiem nie takie rosyjskie trole jakieś, jak to się przyjęło mówić, no bo na RIA Nowosti czytam. Ale wiecie, tam też jest taka narracja, tam jest prorosyjska, u nas proukraińska i nie ma co wierzyć ani jednej, ani drugiej stronie. Przynajmniej ja nie wierzę już naszym mediom i rosyjskim mediom nie wierzę i ja już nikomu nie wierzę. Czekam, co będzie po prostu. No ale RIA Nowosti napisała: Niemcy proszą Polskę o zawieszenie pociągów z ukraińskimi uchodźcami, powiedział w TVN wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Paweł Szefernaker. Według najnowszych danych od 24 lutego do Polski z Ukrainy przyjechało ponad 1 700 000 osób. Wczoraj w nocy skontaktowało się z nami niemieckie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i zapytało nas, czy możemy zatrzymywać specjalne pociągi jadące do Niemiec, ponieważ już tam było wąskie gardło, powiedział Szefernaker. To pokazuje, jak Unia Europejska nie była gotowa na tę sytuację, co oznacza wąskie gardło w ciągu 3 dni specjalnymi pociągami z Warszawy, Krakowa. Jednocześnie oczekuję, że inne kraje Unii Europejskiej będą nadal przyjmować ukraińskich uchodźców. Wszyscy musimy się wspierać, liczę na europejską solidarność, powiedział wiceminister. 24 lutego Rosja rozpoczęła operację wojskową. Aha, bo to jest RIA Nowosti rosyjska, więc pamiętajcie, że tutaj nie będzie inwazję czy tam jeszcze używają takiego innego słowa, tylko rozpoczęła operację wojskową na Ukrainie. Prezydent Władimir Putin nazwał ten cel ochroną ludzi, którzy przez 8 lat byli obiektem zastraszania i ludobójstwa przez reżim kijowski. W tym celu według niego planowane jest przeprowadzenie demilitaryzacji i denazyfikacji Ukrainy, aby postawić przed sądem wszystkich zbrodniarzy wojennych odpowiedzialnych za krwawe zbrodnie na ludności cywilnej w Donbasie.
Według Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej siły zbrojne uderzają tylko w infrastrukturę wojskową i oddziały ukraińskie. Nic nie zagraża ludności cywilnej. Przy wsparciu sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej ugrupowania DPR i EUPR rozwijają ofensywę. Ale nie ma mowy o okupacji Ukrainy, podkreślił prezydent Rosji. I tak, i no mamy ten szpital, nie? To faktycznie ten szpital był niby przekształcony w... Powiedziałam faktycznie nie. Ten szpital był przekształcony w jakąś wojskowe coś. Nie był to szpital prywatny z dziećmi, bo z drugiej strony, jak tak patrzymy, jakby to był szpital z matkami, z dziećmi leżałyby na oddziale, to jakby to wybuchło, to one... Teraz po prostu musimy przeżyć jakoś ten kryzys dezinformacyjny. Musimy to przyjąć. Okej, niech wam będzie. Prawda i tak wyjdzie kiedyś na jaw. Jak było, to się dowiemy później. Ale Wprost również napisało o tych Niemcach artykuł i może to będzie bardziej czytelne. Z przykrością muszę to powiedzieć, w rzeczywistości pomogliście zbudować obecną potęgę Rosji. Mamy nadzieję, że również wniesiecie odpowiednio dużo, żeby powstrzymać rosyjską machinę wojenną, powiedział w niemieckiej telewizji Dmytro Kuleba. Czyli on, ten Dmytro, oskarża Niemcy o to, że oni pomogli stać się Rosji taką potęgą, taką, wiecie o co chodzi. Dmytro Kuleba nie szczędził gorzkich słów pod adresem Niemiec. Szef ukraińskiego MSZ wystąpił w niemieckiej telewizji publicznej ARD i przedstawił szereg zarzutów dotyczących niemieckiej polityki. Z przykrością muszę to powiedzieć, w rzeczywistości pomogliście zbudować obecną potęgę Rosji. Mamy nadzieję, że również wniesiecie odpowiednio dużo, żeby powstrzymać rosyjską machinę wojenną. I powiem wam tak, ja nie wiem, czy oni są szkoleni z tego, aby jakoś motywować ludzi do czegokolwiek, bo widzę, że nie są. Jakby mi przyjechał i powiedział takie słowa, ja tam za Niemcami nie stoję. Ja w ogóle. Ale jakby mi przyjechał i powiedział takie słowa, to bym mu powiedziała, no i co? To sam sobie pomaga, jak masz nas za takich. Wiecie, no, jeśli potrzebujemy od kogoś pomocy, jeśli chcemy, żeby ktoś nam pomógł, już nie chodzi mi o zbrojenia, bo ja uważam, że NATO nie powinno się wtrącać, jak na razie, jeśli chodzi o jakieś wojny, ale no humanitarnie pomagamy i kraje wszystkie powinny się włączyć w tę pomoc humanitarną, czyli pomóc z tymi lekami, z żywnością, z ubraniami, może właśnie z miejscem noclegowym, bo tego nam brakuje i uważam, że wszystkie kraje powinny się w to włączyć, ale jeśli ktoś oczekuje tej pomocy, to niech się też zachowa tak, żeby chciało się ludziom pomagać. Według ministra zmiana polityki w Niemczech nie jest procesem łatwym, gdyż przez lata była ona oparta na dialogu. Teraz płacimy za to cenę. Nasze dzieci są zabijane, nasze miasta są równane z ziemią. Oznacza to, że powinniście przyznać się, że popełniliście błąd i go naprawić. I ja już tutaj właśnie się zgubiłam. Bo wszystkie media dzisiaj rano huczą, że Rosja nie ma szans wygrać i tak dalej, i tak. Ja wiem, że to jest podburzanie, Wzmacnianie morali ukraińskich żołnierzy i ludności cywilnej w Polsce. Również też, bo ludzie zaczęli się bać i tam ponad 70% respondentów uważa, że Putin może zaatakować Polskę. Badania były przeprowadzone na Polakach. Widać to po tym, jak Polacy organizują sobie paszporty i dalej kolejki są duże i dalej codziennie jeździmy obok ratusza i obok ratusza codziennie są takie same kolejki. Więc to nie... To tylko dobrze jesteśmy zastraszani ostatnio przez te media. Ja sama zaczęłam czuć lęk. Leci samolot, jest, od razu patrzę, prywatny czy rosyjski. Tak więc tutaj mówią, że wszystko jest zrównane z ziemią, a tutaj Rosja wygrywa. Boże, Ukraina wygrywa i jest bardzo wielki chaos informacyjny. Ukraiński polityk stwierdził, że jego kraj oczekuje, że Niemcy aktywnie włączą się do pomocy podczas inwazji na Ukrainie. Przede wszystkim potrzebujemy wszystkich... Aha. Źle napisali. Przede wszystkim potrzebujemy wszelkiej broni, aby móc się bronić. Nie uważam, że to jest sprawiedliwe, że Niemcy w ciągu ostatnich kilku lat prowadziły współpracę obronną na dużą skalę z Rosją, więc może teraz jest czas, abyśmy otrzymali wszystko, czego potrzebujemy, by się bronić, tłumaczył. I czy to są słowa, które przekonują was do tego, żeby komuś coś dać i pomóc? Bardzo słabo idą. Raczej zniechęcają. Mnie takie słowa zawsze zniechęcają, jak ktoś mi mówi, że ja coś powinnam. Muszę. Wiecie, o co chodzi, nie? Oczywiście szef chce ten SWIFT, ale kurczę, zgubiłam tego linka właśnie, że Niemcy nie chcą... Dobra, przeczytajmy sobie Rzeczpospolitą. Szefernaker mówił, że miliony Polaków pomogły bezinteresownie uchodźcom z Ukrainy. Każdy ma w naszej wspólnocie swoje zadania. Rząd koordynuje pewne kwestie, samorząd ma inne kwestie do koordynowania, ale przede wszystkim setki tysięcy wolontariuszy podjęły pewne działania. To nie czas na rywalizację, kto zrobił więcej. Chciałem serdecznie podziękować Polakom, mówił wiceszef MSWiA. Współpracujemy, czyli rząd, ze wszystkimi podmiotami, które udzielają tej pomocy. Szefernaker mówił też, że jest przekonany, iż skala emigracji z Ukrainy zaskoczyła całą Europę. Wczoraj wieczorem mieliśmy kontakt z niemieckiego MSW, gdzie poproszono nas, czy możemy wstrzymać specjalne pociągi, które jadą do Niemiec, ponieważ tam się już zrobiło wąskie gardło. To pokazuje, jak Unia Europejska nie była przygotowana na tę sytuację. I to samo jest napisane w RIA Nowosti. Pamiętacie? Ruskiej gazecie. Czyli nic tam nie przekłamali na razie. W ciągu 3 dni pociągami specjalnymi wjechało z Warszawy, Krakowa i Katowic 28 tysięcy osób. U nas jest 1,5 miliona osób, podkreślał wiceszef MSWiA. I tak, i Niemcy płaczą, że przyjechało do nich 28 tysięcy osób. Nie, oni nie... Zamiast, wiecie, myśleć, że dobra, przyjechało 28 tysięcy osób, trzeba ich jakoś rozlokować. Oni zapominają, że Niemcy to nie tylko Berlin. U nas też w Polsce wielu uchodźców przyjeżdżało do dużych miast, no bo te miasta tylko znają. Ja jakbym miała jechać na Ukrainę z jakiegoś tam powodu, nie daj Boże właśnie takiego samego, to też bym celowała w duże miasta, bo je znam. Niemcy również mogą pomagać na wsiach, w szkołach, mogą pomóc nam tych ludzi wykarmić i gdzieś przenocować, chociażby do końca wojny, bo wielu z nich po prostu chce do Polski, bo to jest blisko, żeby wrócić, bo oni liczą na to, przynajmniej wszyscy, z którymi rozmawiałam, a naprawdę rozmawiałam, miałam okazję i przyjemność rozmawiać już z wieloma uchodźcami, którzy w najbliższym czasie przyjechali do Polski, że oni przyjeżdżają do Polski, bo oni liczą na to, że wiecie, miesiąc, dwa i wrócą do domu. Przenocować, znaleźć pracę na ten czas, żeby móc się jakoś utrzymać, żeby mieć pieniądze na chleb i tak dalej, ale oni liczą na to, że oni wrócą do domu, do swoich mężów, ojców, braci. Wiele starszych ludzi w ogóle zostało tam, bo nie mają siły się transportować do Polski czy do innego kraju. Zresztą znacie to powiedzenie, starych drzew się nie przesadza i wolą siedzieć tam i zginąć niż wyjeżdżać, bo to ich kraj, to ich ojczyzna i myślą, że będą walczyć. No. Uważam, że Niemcy, którzy wzięli sobie 28 tysięcy osób z Polski i wypisują na wszystkich grupach, żeby im tych uchodźców nie wysyłać, nie dość, że wypieli dupę na Polskę, no bo to jest krzywdzenie Polski, polskiej gospodarki, polskiego rynku, polskich obywateli. Rozumiecie? Bo Niemcy, to nie chodzi o to, że Niemcy wypieli się na uchodźców. Niemcy wypieli się też na Polaków. Bo co my mamy zrobić z tak dużą liczbą uchodźców? Mamy powiedzieć tym ludziom sorry, ale nie dam ci jeść? Tym dzieciom? Wiadomo, że Polak taki nie jest jak Szwab, nie? Nie wiem, kochani, czy uważacie... Ja uważam, że powinna wyjść jakaś unijna dyrektywa, żeby było to jakoś rozlokowane, żeby nas odciążyć, żeby były miejsca do spania. O to chodzi. Żeby kraje odpowiednie zgłosiły się do tego, że chcą pomóc, chcą wziąć uchodźców i żeby przyjechały i nam pomogły. I ich do siebie zabrali. Unia Europejska powinna się wziąć za to, jakieś specjalne dyrektywy wystosować, bo nam, Polakom, też wciśnięto uchodźców. Wiecie o tym, nie? Że PiS mówił, że nie, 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 a i tak jakąś liczbę musieliśmy przyjąć, więc teraz powinno działać to tak samo. I dajcie, kochani, znać, co myślicie o tym w komentarzach. Czy właśnie Unia Europejska powinna dać jakąś dyrektywę, że Polsce należy się również pomoc w tej sytuacji, bo sami sobie nie poradzimy? Czy może być tak, że nagle wszystkie kraje się od nas odwrócą i cała Ukraina wejdzie do Polski i wszyscy zdechniemy sobie razem z głodu? Nie wiem, dajcie znać, co myślicie o tym w komentarzach. Oczywiście, jak Unia Europejska powinna pomóc Polakom z uchodźcami i co powinno grozić Niemcom za takie szmaciarskie zachowanie. Czekam na wasze komentarze, ja was buziam. Pa!